Siemano, witam na kanale. Dzisiaj zadanie bojowe. Wożę sobie pustaki szalunkowe na fundamenty. Kupiłem 4,5 palety pustaków w odległości mniej więcej 20 km ode mnie. Zapłaciłem za te pustaki po 4 zł za sztukę. No, inwestorowi zostało trochę tego i co, musiał sprzedać, tak? No ja w sumie nie mam co robić, no to sobie te pustaki wożę, tym bardziej, że kurwa karetka jedzie. Tym bardziej, że ten, co jest, ja to mówię? Za transport HDS-em 600 zł. 600 zł, żeby przyjechać, załadować, tam jest 4,5 palety pustaków i przewieźć to 20 km. No kurwa, troszkę się liczą. Ja rozumiem, tam koszta swoje mają, tak? Dobra. <clears throat> No ale to nawet nie o to chodzi, tylko najwcześniej facet mi mówi, że przyjedzie za tydzień, żadnego innego HDS-a nie szło znaleźć, a ja to potrzebuję na już. No to wziąłem busa od sąsiada, Marcina. Ciekawe, czy jakby to czasem oglądał Marcin, wyskoczymy na go-go, ja stawiam <laughs> za tego busa. No i se wożę, nie? No jest tego trochę. No i co? W domu nie wysiedzę, nic innego do roboty nie mam. No to sobie wożę te pustaki. I tam zaraz będzie parę filmików, jak ja to sobie ładuję i rozładowuję, ładuję i rozładowuję. Mam takie 3 kursy do zrobienia. Jest tam tego jakieś niecałe 6 ton, coś koło tego, załadować, rozładować. No to 12 ton trzeba będzie dzisiaj przerzucić. Także mam siłownię za darmo. No to tyle.
Wiecie co, tak sobie jadę i naszła mnie taka refleksja. No bo tak, wziąłem busa od Marcina, sąsiada, no i mu mówię, nie, że wyskoczymy na go-go, tak? A HDS kosztuje powiedzmy 600 zł. No to ktoś sobie może pomyśleć, że ten wypad na go-go może mnie kosztować więcej niż ten HDS, nie? No to wam coś opowiem, bo na tym kanale to będą się czasami różne rzeczy pojawiały, że taka wizyta w klubie GoGo wcale nie jest taka droga, bo kiedyś tam byłem, zdarzyło mi się przypadkiem, bo szedłem sobie przez centrum Krakowa, no i stały takie dziewczęta, bardzo grzecznie, uprzejmie zapraszały, żeby wejść do środka. Sobie myślę, no jak tak grzecznie proszą, no to trzeba wejść, tak? Na chwilę skorzystać, zobaczyć, co tam się dzieje. No i piwo kosztowało tam chyba 20 zł. To było dosyć dawno, więc teraz pewnie ze 3 dychy, no bo inflacja jest. No ale wziąłem sobie to piwko, <clears throat> usiadłem sobie tam na loży, jacyś inni zaproszeni też tam siedzieli. Był taki jeden Koreańczyk. No i tam sobie wchodzi sobie człowiek, pije sobie to piwko za te dwie dychy, czy tam powiedzmy 3 dychy. No i jest tam w pewnej odległości na środku jest taka rureczka i no i tam co jakiś czas dziewczęta wchodzą, no i robią takie różne wygibasy. No i co? No i posiedziałem tak, nie wiem, z godzinkę. Bardzo powoli to piwo piłem, bo było strasznie zimne. Nie dało się tego piwa zbyt szybko wypić i wyjść. No i tyle, nie? Także wizyta w takim przybytku, dwie dyszki, trzy dyszki, także nie jest źle. No i tak to wygląda. Jedno auto zrzucone, teraz drugie, a później jeszcze trzeci kurs. I co? Do roboty.